Co chcemy zrobić, jeśli chcemy stworzyć własnego skina i dodać go do Minecrafta za pomocą sklauncher? Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli chciałbyś mieć koronkę przy swoim niku na tym kanale, to mamy już opcję wesprzyj pod tym filmem. Początkowo musimy stworzyć skina. Użyję do tego strony do tworzenia skinów, którą jest Nova Skin. Gdy już wejdziemy na stronę, możemy rozpocząć tworzenie skina albo po prostu skorzystać z gotowego modelu. Ja już nie będę przedłużał i po prostu wezmę gotowca. Gdy już wybierzemy lub stworzymy skina, wybieramy opcję Save, znajdującą się w prawym górnym rogu ekranu, a następnie Download. Teraz możemy wejść na drugą stronę, w tym przypadku sklauncher. Jeśli nie macie tutaj konta, oczywiście potrzebna będzie rejestracja, dlatego klikamy Register, a następnie wpisujemy swoje dane, czyli adres e-mail. W polu niżej go potwierdzamy, a na dole wpisujemy hasło i obok również potwierdzamy nasze hasło. Gdy już się zalogujemy na stronie, mamy możliwość uploadu naszego skina. Żeby to zrobić, musimy wejść w opcję Customization. Jak widać, mamy tutaj domyślnego skina, czyli Steve'a, ale oczywiście my nie chcemy Steve'a, chcemy go zmienić i w te miejsce uploadujemy naszego skina, którego przed chwilą zrobiliśmy. Dlatego w pierwszym miejscu wpisujemy naszą nazwę. Ważne jest, aby ona była tą samą nazwą, którą mamy na launcherze. Wpisujemy więc naszą nazwę. Następnie w tym miejscu wybieramy Browse i wybieramy plik naszego skina, którego prędzej pobraliśmy. Jak widzicie, nasz skin zmienił wygląd i mamy już naszego skina, którego przed chwilą zrobiliśmy. W kolejnej opcji, gdybyśmy mieli chęć, to możemy jeszcze dodać naszą pelerynkę. Teraz już tylko wybieramy opcję Save Setting. Odpalamy więc sklaunchera, do którego link macie w opisie. Jeśli chcemy zagrać w wersji premium, to oczywiście używamy danych do logowania, a jeśli chcemy zagrać w wersji non-premium, to oczywiście wybieramy opcję offline. Jeśli chcemy zagrać offline, to wybieramy tą opcję i wpisujemy nazwę użytkownika, którą wybraliśmy w tym przypadku prędzej w sklauncherze, a następnie wybieramy oczywiście zaloguj się. Aby każdy miał pewność, że wszystko działa, wejdę na Minecrafta i zobaczę, czy wszystko śmiga. Jak widać, skin jest wgrany i wszystko ładnie śmiga. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny i zaoszczędziłeś dzięki niemu czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, to prowadzę mój drugi kanał, gdzie zapraszam Ciebie również tam. Miłego dnia, cześć!